Witam Was w kolejnym odcinku. Chciałem Wam na samym początku pokazać kustomizację, którą robiliśmy dla e, producenta napoju wysokoalkoholowego z żubrem w nazwie. E, mieliśmy odzwierciedlić etykietę nowej butelki i przenieśliśmy to całkowicie na nasze buty. Prezentują one się w ten sposób. E, mieliśmy bardzo dużo pracy w tym tygodniu, dlatego że przez ostatnie dwa tygodnie, dlatego że musieliśmy wykonać piętnaście par, a projekt jest bardzo pracochłonny, ale już na szczęście nam się udało, kończymy je, ostatnie poprawki, pakujemy i wysyłamy do naszego partnera. Dlatego nie pokażemy Wam w tym odcinku, co się dzieje u nas, ponieważ jakby większość czasu zajęła nam personalizacja tych właśnie butów, ale mamy dla Was inną niespodziankę. Jak już wcześniej zapowiadaliśmy, wybieramy się do mister Pancake sprawdzić naszego nowego pancake'a, więc zapraszam z nami. Jesteśmy już w drodze do knajpy naszych przyjaciół, a nie idziemy tam przez przypadek, ponieważ już jakiś czas temu w jednym z odcinków powiedziałem Wam, co tu się szykuje, a mianowicie jest nowe menu, jest odświeżony nasz pancake, który nazywa się SneakerBoyz i trochę więcej opowie Wam o tym Piotrek, który jest właścicielem tej właśnie knajpy i pokażemy Wam całą produkcję, jak to wygląda. Jeszcze czegoś takiego w naszym odcinku nie było, więc myślę, że to Was zaciekawi, bo zobaczycie całą, e, cały proces powstawania, więc zapraszamy. Siemanko.
Siema.
Dariusz Niedźwiedź, Sanepid, Warszawa Śródmieście. Chodźcie pokazać się, jak powstaje nasz pancake.
Chodźcie, chodźcie.
Jesteśmy w kuchni, jest ze mną Zuza.
Siemano.
I jak Piotrek wcześniej wspomniał, wszystkie produkty są wykonywane tutaj na miejscu. Nie ma żadnych kupowanych produktów dodawanych do, do kremów i, i, i wszystkich dodatków. Więc zostawiam was z Zuzą i ona opowie wam, z czego to powstaje i jak to wygląda. Ja się zawijam.
No dobra, to elo.
Hello. Zobacz, ile waty mają cukrowej.
Witajcie w mojej kuchni. Piotrek na górze mówił, że wszystkie kremy i zwłaszcza krem Snickers robimy sami. I to jest prawda oczywiście. Za mną jest Julka, y, nasza pancake queen, czyli mega specjalistka od placuszków. I ona właśnie przygotowuje krem Snickers. Y, w kremie Snickers nie może zabraknąć orzechów, więc właśnie odpalamy Thermomixa y, i będziemy robić sami pastę orzechową, która później ląduje w kremie. Julka musiała lecieć na kuchnię robić dla gości pankeje, ale ja wiem, jak to się robi. Słuchajcie, później do, takiego, do takiej pasty orzechowej dorzucacie, dorzucamy czekoladę mleczną, dobrej jakości, belgijską. E, mieszamy ją ze śmietanką, powstaje ganache i łączymy to wszystko z orzechami i powstaje taki super orzechowo-czekoladowy, kremowy sos Snickers.
Jest z nami Piotrek, współwłaściciel mister Pancake, współzałożyciel. Przywitaj się z naszymi widzami.
Dzień dobry, widzowie.
Witamy wszystkich. My w międzyczasie już, żeby nie czekać, zamówiliśmy pancake'a, ponieważ ruch jest tutaj całkiem, całkiem spory, więc postanowiliśmy uprzedzić ten cały fakt i zamówiliśmy go. Mamy go tutaj już właśnie SneakerBoyz dwa zero. Piotrek nam opowie, jaka jest różnica względem tego, co było w SneakerBoyz jeden zero i powiesz nam, z czego on się składa, a ja w międzyczasie może go spróbuję, bo wiem, jak tamten smakował. Zrobiliśmy go chyba, nie wiem, z pięć lat temu na pewno, co?
Myślę, że z osiem.
Albo z osiem lat temu, to tak długo.
Chciałem to sprawdzić, ale jakby to, wiesz, po prostu ciężko to sprawdzić.
<laughs> No, było, było dawno, więc jak on dużego...
A Sneaker Boys ma ile lat?
osiem.
No to, to od razu był zrobiony jakoś. Tak.
Albo rok, rok po otwarciu, no może nie rok po, no ale tak, bo bardzo szybko po otwarciu go zrobiliśmy i on był cały czas w menu, czyli jakby mega sukces, z tego co wiem, nieźle się sprzedawał do tej pory, więc fajnie, że go odświeżyliście, powiedz nam po prostu...
No ale bardzo tak. Do dzisiaj pięć procent jakby trafia do ciebie.
<laughs> To chciałbym. To ile tam się nazbierało? <laughs> No dobra, opowiedz nam po prostu, z czego on się składa i czym się różni względem wersji jeden zero.
Okej, więc y, takim y, głównym tutaj y, elementem tego pancake'a jest krem Snickers i tutaj y, próbowaliśmy sobie przerobić po prostu kultowego batona na krem. E, to jest taki kremik, który w sumie już wcześniej robiliśmy go też jakby od początku do końca, czyli to jest taki homemade'owy, to połączenie masła orzechowego, e, czekolady i solonego karmelu.
Mhm.
E, I zmiana, jaką, e, jaką przeszedł ten, e, ten naleśnik, bo rzeczywiście on już no trochę, trochę jest, e, jest taka, że dodaliśmy kolejny taki produkt, który sobie mm, e, chcemy wrzucić już na stałe do oferty, a mianowicie taki karmelizowany popcorn, też taki homemade'owy produkcik.
Mhm, mhm.
E, tam wcześniej na przykład, nie wiem, czy pamiętasz, było dużo orzeszków.
Tak, jest, jest różnica w smaku, no.
E, one powodowały po prostu, że on był taki aż nad wyraz sycący. Teraz wydaje mi się, że to wszystko jest takie bardziej zrównoważone. E, właśnie dodatkowo jeszcze jest solony karmel, e, precelki. Mm, no i tak.
No ten smakuje bardziej jak baton Snickers niż ten poprzedni, bym powiedział. Mimo tego, że nie ma nawet orzechów, to bardzo spoko precelki e, współgrają z tym popcornem karmelizowanym. Super czuć, pop, e, super czuć karmel w tym.
Bo wiesz co, bo ten jeszcze w tym pierwszym był po prostu Snickers, e, batonik taki pokrojony, a tutaj też chcieliśmy tak do tego podejść, żeby to nie było takie oczywiste, że Snickers jest, jest po prostu Snickers, tylko bardziej jakby potraktować to jako takie inspo.
Mhm. Okej. Mhm.
E, no i właśnie tak to wyszło, no.
I się udało. Nie chcę być jak książulo i nie, nie brać jego e, kontentu, ale mega fajna jeszcze jest opcja, że są lody. Naprawdę spoko, że...
Ale masz potencjał do takiego właśnie youtubera foodowego, wiesz? Myślę, Darek, że jakby...
Stary, ja bardzo mało jem. <laughs> Ja bym nie dał rady zjeść tyle na wizji. Mam swoją dietkę i powiem ci, że bardzo rzadko jem w ogóle coś słodkiego i coś z cukrem, a muszę przyznać, że naprawdę zajebiście mi to smakuje. Ten pancake jest, jest super, no. Czyli względem tego, co się zmieniło, to mamy jakby inną konstrukcję. Przepis na ciasto jest ten sam, nie zmienił się w ogóle, nie?
No i przepis na ciasto jest, on tam sobie trochę ewoluuje, jakby ten coś tam, delikatne zmiany, ale teraz po prostu nie, nie ruszaliśmy ciasta. Natomiast też właśnie, bo tutaj mamy na przykład taką truskawę, to nowa pozycja i jakoś tak chcieliśmy do tego podejść w ten sposób, żeby te pancake'i były, e, nie były takimi totalnie bombami kalorycznymi, po prostu takie fuck diet, jakby też czego gdzieś, gdzieś tam w zasadzie zasłynęliśmy.
Mhm. Mhm.
Ale były takim po prostu takim cheat mealem, na który może sobie w zasadzie pozwolić każdy i jakby też nie zjadasz go i nie masz takiego poczucia po prostu, że e, to było takie trochę too much.
Mhm.
E, więc tak. I ta zmiana właśnie w SneakerBoysie, mimo tego, że jest taka w zasadzie, one wyglądają podobnie, ten wcześniejszy i ten, który mamy teraz, ale jest jakby no różnica w takim w ogóle teksturach, jakby w sposobie, jak go jesz i tak po prostu, że potem nie jesteś taki, wiesz, full.
Mhm. Mhm. Dobra, przyszły nam napoje, powiedz nam, co mamy, bo ja zamówiłem sobie lemoniadę, e, lemoniadę mango dokładnie, a ty co masz?
A ja mam tonik espresso.
Okej. Opowiesz nam trochę o tych napojach?
No tonik espresso to po prostu tonik espresso.
Z espresso.
<laughs>
<laughs> Jak sama nazwa wskazuje.
Taki popularny dosyć.
A lemoniada mango to lemoniada mango.
Lemoniada mango to lemoniada mango i tutaj jakby w ogóle lemoniadki są naszymi takimi dosyć popularnymi produktami, bo podajemy je w słoikach po Nutelli, jak widzisz.
Mhm.
Przez co one są takie właśnie duże, X X L.
E,
I jest zero waste przede wszystkim.
Zero waste i też takie po prostu, wydaje mi się, że takie trochę e, taki akcencik, e, taki wiesz, experience ma dodatkowy taki po prostu, że dostajesz taki słoik po Nutelli, ale z lemoniadką po prostu, nie?
Mhm. Mhm. Okej, mówiłeś mi o tym, że prowadzicie cały czas jakieś statystyki i badania na temat tego, co zmienić w tym menu. I czy myślisz, że to menu, które jest teraz jakby najbardziej siadło, jest najbardziej przełomowe względem waszej wieloletniej historii, bo jakby wiadomo, po tym sobie jeszcze pogadamy, ale zmieniało się wielokrotnie. Czy uważasz, że to menu jest takie najbardziej dopracowane i że goście jakby mogą tu przychodzić i z czystym sumieniem próbować wszystkiego, co macie w menu?
Ja tak mam taki po prostu takie podejście też, że e, zawsze bym coś jeszcze jakby zmienił e, i, i dopracowywał cały czas.
Zmienił.
E, natomiast tutaj e, w tym nowym menu, bo nie wiem, kiedy będzie edycja, jakby wypuszczony ten odcinek, ale my mieliśmy trzynastego, e, trzynastego września e, premierę nowego menu e, i były to nasze trzynaste urodziny w ogóle.
Mhm.
E, więc zrobi, tak, trzynaste właśnie urodziny, stary.
Kurczę, a no to faktycznie trzynaście lat. O. I trzynastego w piątek.
W piątek trzynastego, więc jakby zrobiliśmy to tak, żeby tak po prostu odczarować jakby ten piątek trzynastego, wiesz, e, i tak, i no i tam jest w ogóle dużo takich, tutaj mamy tą truskawę, e, już trochę o niej mówiłem.
<laughs> Nieźle. Mhm.
Chcemy teraz właśnie zmienić podejście do tych pancake'ów, żeby, e, żeby one były takim cheat mealem, ale dopasowanym w ogóle do jakby możliwości po prostu zjedzenia tego i e, stawiamy bardziej na jakieś takie w ogóle homemade'owe rzeczy.
Mhm, mhm.
Tutaj mamy na przykład kruszonkę też, którą też mieliśmy ostatnio, mieliśmy takiego jagodziancake'a, czyli przerobienie jagodzianki na pancake'a, który mega fajnie w ogóle nam siadł.
Okej. O no, no. To jest jak z chałki? Kruszonka?
No, to jest taka, taka jakby po prostu robisz kruszonkę, czyli jakby masło palone, do tego mąka i robi ci taka kruszoneczka.
Mhm. Mhm. Okej. Okej.
Sobie spróbuj.
Super. Ja to już Mateusz spróbuje, bo ja nie mogę zaraz tyle cukru jeść.
O, to właśnie Mateusza, ja tak sobie cały czas go tutaj go kręcę w ogóle, wiesz.
Te, do te, <laughs> więc my specjalnie wzięliśmy Mateusza, który jest operatorem i będzie to nosił.
Ale mogę trochę opowiedzieć, bo to jakby, bo truskawa to jest taki jakby w ogóle taka turbonowość, bo te zmiany w ogóle to jakby my już też jesteśmy teraz, że mamy cztery restauracje i jakby w czterech różnych miastach, więc w ogóle koordynacja tego wszystkiego jest taka trochę już trudniejsza niż było to na Powiślu, gdzie po prostu mieliśmy taki freestyle w zasadzie i mogliśmy sobie wszystko po prostu robić codziennie, jak ktoś wpadł na jakiś pomysł i my to jakby gdzieś robiliśmy.
Mhm. Mhm, mhm. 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 Spontan.
Spontan taki, no, co oczywiście ma dużo plusów swoich, nie? Żeby tak do tego podchodzić. No ale wracając do tej truskawy znowu, no to ona jest taką odpowiedzią właśnie na to, że masz ochotę sobie zjeść taki, coś takiego, taki cheat meal, ale niekoniecznie właśnie, tu jest taki duży e, profil owocowy jakby, tu mamy owocowy cream cheese truskawkowy, mamy też jakby taki właśnie sosik e, truskawkowy, e, bitą śmietankę, którą już jakby sobie robimy sami, wszystko jest takie, wiesz, po prostu no, trochę zmieniliśmy podejście, to w ogóle wydaje mi się, że wynika Też takiej naszej większej dojrzałości jakby, mojej Maćka i tutaj jakby naszej, naszej całego zespołu, ale też po prostu z takich no, potrzeby dostosowania się do jakby obecnej, do rynku i e, już jakby trzynaście lat po prostu to jest jakby mega dużo i e, też
Mhm. Okej, okej. Mhm. Okej, okej. Mhm. Do rynku. Mhm, mhm, mhm. No trzynaście lat gastronomii to tak jak czterdzieści w innej branży.
trzynaście... Tak.
<laughs>
<laughs> Dobrze, że, dobrze, że to nie klub na przykład.
O nie, no to wiesz. <laughs> O, a to, to mogłoby się różnie skończyć, jakby to był klub.
Natomiast jakby cały czas po prostu gdzieś tam, jak pamiętasz z Powiśla, to my staraliśmy się, żeby wszystko, co robiły, dawało nam jakąś zajawkę, po prostu formę takiej satysfakcji, żeby też się przy tym wszystkim spełniać i, i teraz jakby właśnie ten proces tworzenia tych nowości, właśnie przekminek, roz, rozmów z naszymi gośćmi, w ogóle z pracownikami, ten, tak żeby, wiesz, po prostu też każdy mógł sobie, bo jakby ludzie mają bardzo dużo pomysłów, tylko jakby trzeba je po prostu odpowiednio jakoś wysłuchać, wdrożyć, właśnie tak, wiesz.
Mhm. Mhm. Zrealizować. Tak, tak, tak.
<clears throat> No i mega fajnie, to jest takie jakby z jednej strony mega mm, czasochłonne, stresujące, jakby każdy ma inne oczekiwania wobec tego, ale pod koniec też takie właśnie dające satysfakcję i wydaje mi się, że właśnie jesienią mamy plan wprowadzić w ogóle taki menu Pizza Boys i snaków właśnie w tej odświeżonej formie i to już będzie taka turbo rewolucja, wydaje mi się.
Mhm. Mhm.
E, ale kiedy to będzie, to też chcemy teraz wszystko robić po prostu zgodnie z jakimś takim har- harmo, e, wiesz, po prostu żeby było ładnie przetestowane, żeby na pewno po prostu nie podjąć jakichś pochopnych decyzji, e, ale będzie na pewno dużo nowości.
Mhm. Harmonogramem. Mhm. Czyli w nowym menu mamy oprócz y, odświeżonych pozycji, mamy też całkowicie nowe, tak?
Tak, mamy,
Y, ile mamy tych nowych pancake'ów w tym momencie?
mamy cztery nowe pancake'i.
Mhm.
Tą właśnie truskawę. <coughs> Oreo Dream, który jest takim cream cheese Oreo, też z taką polewą Oreo, ze zblendowanych, kiedyś ją mieliśmy zresztą na Powiślu.
Mhm. Mhm.
To są takie zblendowane ciasteczka z dodatkiem mleka i to robisz taka czarna w ogóle fajna polewa.
Okej. Pamiętam, no pamiętam.
Mamy takiego Classic, który jest z kolei taki bardziej e, e, stonowany, trochę taki elegancki, owocki, tylko masełko, syrop klonowy.
Mhm. Mhm.
Mamy pistacjowego, taki przerobienie w ogóle croissanta z pistacjami na pancake'a też. On ma takiego malutkiego croa, croissanta też, no.
O, właśnie, widziałem tego pistacjowego, no, no też mega spoko pozycja.
On teraz, to teraz jest w ogóle, wiesz, jakby pistacje, wszyscy lubią pistacje e, <laughs> i
Wszyscy jedzą pistacje, no. Kolor pistacjowy, pistacje wszędzie i faktycznie to się przebije.
no, serio i po prostu ten, no, wydaje mi się, że przetestowaliśmy kilkanaście różnych jakby opcji zrobienia tych kremów.
Mhm.
Też um, na przykład w croissancie te kremy są zimne, jednak wtedy mają taką fajną konsystencję, w pancake'u jednak pancake'i są ciepłe i tam dużo było takich fuck-upów po drodze, po prostu takich, znaczy w sensie fuck-upów, takich no Rzeczy, które trzeba było jakby rozwiązać, żeby to było właśnie fajne.
Mhm. Okej. Okej. Mhm.
E, no więc
Czyli jednak nie jest to takie proste jakby ułożenie menu, dodanie nowych po prostu projektów, które tam są i pozycji. To jest jednak ciężka i długa praca na bazie testów i
to jest takie wielo jakby po prostu wątkowe, wielo jakby różne zespoły w tym jakby uczestniczą, bo to jest taki zespół kreacji, taki, z którym ja mam w sumie najwięcej do czynienia, ale potem też jakby wszystko się musi zderzyć z food costami, czyli żeby to miało odpowiednią marżę, cenę, e, z wdrożeniem tego, czyli wiesz, po prostu szkolenia, e, receptury, takie karty produktu, żeby jeszcze tego nie wrzuciliśmy, ale wrzucamy to za chwilę, takie customy w ogóle, bo my mamy jakby gdzieś customy, takie, że możesz sobie ubierz golasa, to się <laughs> u nas nazywało, ale żeby te customy jakoś tak jeszcze dopieszczać, żeby one były, wiesz, po prostu tak robione, żeby każdy znalazł coś dla siebie, ale na przykład jak ziomek tutaj nie je e, e, orzechów, to żeby by było bardzo łatwo możliwość po prostu wymiany go na coś innego.
wieloetapowe. Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm, no, no, no. Mhm. Zamienić sobie. Tak, tak.
Pamiętam jeszcze parę lat temu to było, wiesz, tak w knajpach, że jak kucharz usłyszał, że coś trzeba wymienić, kurczę, to od razu było takie, że co już wiesz, po co, co on wymyśla?
Tak, tak, bo że, że już, już, na, już na poziomie kelnera była mowa, że nie ma, że nie ma wymiany.
Że tak, że taki, wiesz, patrzysz na kogoś tak, co on w ogóle, wiesz.
<laughs> Tak, ale tak.
A to po prostu właśnie jakby, no, my tak chcemy myśleć teraz, żeby po prostu, wiesz, no jak ktoś chce wymienić, to znaczy, że trzeba mu wymienić jakby, nie?
Nie no, jasna sprawa.
No.
Wiesz co, no pytałeś o trend personalizacji. To w tym roku jest ogromny zryw ogólnie personalizacji nie tylko samych, powiedzmy, klientów. My zauważyliśmy, prowadząc jakieś tam statystyki, że u nas jest rok do roku inaczej. Jeden rok mamy rokiem eventowym, gdzie malujemy na potęgę. W zeszłym roku zrobiliśmy sześćdziesiąt jeden eventów, czyli w ciągu roku na sześćdziesięciu jeden eventach malowaliśmy. No to w tym roku odpuściliśmy trochę eventy, bo mamy zlecenia od firm, dużych firm, które nam po prostu dają hurtowe zlecenia, dlatego że zauważyli, że w konkursach ludzie chcą wygrywać personalizowane rzeczy. Wiesz, o co chodzi?
Okej, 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 no, no.
I oni dają do konkursów, powiedzmy, no nie wiem, tam czterdzieści par butów, które rozlosowują, bądź też vouchery. Więc my w pewnym momencie współpracowaliśmy z czterema markami naraz, robiąc im personalizację albo sprzedając vouchery, które rozdawali do personalizacji i tak, jest ogromny zryw w tym roku personalizacji. Mi się wydaje, że po prostu już teraz ludzie, którzy mają, mają dostęp do wszystkiego, nie chcą mieć czegoś takiego, co, co ma ktoś inny, co nie?
No dokładnie, dokładnie, po prostu jakby, wiesz, też, znaczy w ciuchach jakby tak to, tak to rozumiem, nie?
W ciuchach tak jest, tak, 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 tak.
Znaczy w butach pewnie podobnie.
I, no i jest, wiesz, no po prostu ograniczona ilość danego produktu, który jest jakby indywidualny i on mega napędza po prostu, wiesz, jakby sprzedaż, gospodarkę, konkursy, współpracę, eventy i wszystkie takie rzeczy, nie?
A w jedzeniu z kolei chodzi o takie preferencje, jakby wiesz, że po prostu ktoś coś lubi, ktoś jakby wolałby sobie coś wymienić e, i tak.
Tak. Dobra, ja już jestem po testach e, i po rozmowie z Piotrkiem, który opowiedział nam trochę o nowym menu, trochę o historii. E, do tej historii jeszcze przejdziemy dalej, bo będziemy też więcej rozmawiać, ale na ten moment ja już zjadłem jednego pancake'a, który był naprawdę super dobry, ale nie dam rady zjeść tej truskawy, więc Mateusz, który jest naszym operatorem, zastąpi mnie i teraz on będzie to testował. Tylko nie oszukuj z e, informacjami. Jak, jak jest złe, to mów, że jest złe.
Dzień dobry. Ja mam to testować, to testuję. Ja ogólnie nie jem słodyczy normalnie.
Tak, tak.
Ogólnie kruszonka jest dobra, jest kruche, tak jak powinno być. Same ogólnie pancake'i są takie fajne, puszyste i nie są tak bardzo słodkie, że zamulają, jakby się jadło same. Więc tak jakby ta bita śmietana z tym sosem, co jest w środku, takim truskawkowym, to wszystko razem się bardzo fajnie łączy. Jest bardzo dobre.
Umiesz opowiedzieć, kurde.
To się kameruje.
Gdzie mój pracownik był na tym? Mój pracownik był stary w tym miejscu, gdzie skakał Paweł Jumper. <laughs> Teraz zeszły weekend.
No.
Tak? No już jest naprawdę wysoko.
<laughs> No więc ogólnie całościowo takie dziewięć na dziesięć,
No dobra, a jak oceniasz w takim razie?
Mocne dwa na dziesięć.
dziewięć na dziesięć, bo faktycznie ta porcja jest po prostu za wielka, tego się nie da zjeść całego. I tutaj obalam, obalam twoje stwierdzenie, że młodsza osoba to zje, bo jestem młodszy i też całego nie zjem, ale nie, nie jest tak, że zapycha po prostu, tylko po prostu ta porcja jest z rzeźki ogólnie właśnie ten yy, krem, tak, so, syrop, to, to truskawkowe y, jest właśnie takie fajne rześkie, że jak, jak już cię tak jakby ta słodycz przybija, to jak zamoczysz sobie w tym, to jest takie, dalej czujesz ten smak truskawkowy, jest taka świeża truskawka po prostu.
Ale, ale coś... Mhm. Jest rzeźki. Mhm.
Więc takie no mocne dziewięć na dziesięć, może też dlatego, że jest lato po prostu i dalej jest ciepło. Zresztą jakby była je-, mocna jesień albo zima, byłoby zimno na dworzu, no to by gładko weszło, ale no teraz też jest gorąco, więc wiadomo.
Spoileruję wam, ale nie wiem, czy to prawda, będziecie mogli sobie to sprawdzić na social mediach u właśnie chłopaków mister Pancake, że myślą nad takim pomysłem, aby wprowadzić do oferty wersję małą, czyli trzy e, placki, e, trzy, trzy pancake'i, ale będzie tyle samo dodatków i pięć pancake'ów, czyli takie porcje, które my dzisiaj dostaliśmy, e, więc sprawdza, sprawdzajcie w social mediach, bo podobno jest taki pomysł, jeśli to wszystko przejdzie i sprawdzi się w testach, to będzie można zjeść pancake'i, które mają mniejszą porcję. Ale są super dobre, super pyszne, więc e, jest naprawdę, jest naprawdę na plus.
Jak Maciek Piątek.
Ja zresztą znam ofertę chłopaków od wielu lat, bo też z nimi się znam bardzo długo, ale ta wersja, jak mówisz, że jest naprawdę dobra, to, to ci ufam.
Tak, jest naprawdę dobre, polecam.
Wróciliśmy już do naszego lokalu. Tak minął nasz tydzień. Chcieliśmy wam go pokazać, więc mam nadzieję, że wam się podobało i fajnie przedstawiliśmy wam opcję i ofertę mister Pancake, bo naprawdę nam to wszystko smakowało. Więc my, nie czekając dalej, zabieramy się za dalszą pracę, a z wami się żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.